A wiesz co?
Co?
A mam taki symulator łodzi podwodnej podczas drugiej wojny światowej, tylko dużo klawiszy trzeba się nauczyć. Strasznie skomplikowana taka łódź.
To idź, misiu, graj sobie.
No. Ale na płytce od gazety fajny symulator był, normalnie czad. Dźwigiem kierujesz takim z budowy. No i możesz sobie wybrać taki dźwig, taki wiesz, taki żuraw wielki i, i tam takie płyty, co przenosi i sterujesz w różne strony. Możesz taki, z którego widać całe miasto. Ta grafa jest taka, no fajna gra strasznie.
Aha.
No, tak, taka sobie tam szczegóły w tej grafice, no ale no i tak, ciekawe ludzie rzeczy wymyślają, nie?
No.
No, dobra, to idę. Ty, a wiesz co sobie ściągnąłem?
Co?
Symulator taki. Jeździsz normalnie polskim M P K w takim miasteczku, takim ogórem. No jeździsz i tam się zatrzymujesz na przystankach, ludzie wsiadają, musisz w odpowiednim momencie drzwi otworzyć, tam potem zamknąć, potem jedziesz wzdłuż trasy, tam ci czas mierzą, żeby tam się nie spóźniać za bardzo i potem tam, tam punkt, punkty zlicza. Hmm. Szkoda, że już nie mogę tutaj grać, łatwiej by mi się z tobą gadało.
Nie ma mowy, nie będę słuchać dźwięków z tych gier. Kup sobie słuchawki, to będziesz mógł grać w kuchni.
A tak w ogóle to jest symulator słuchawek, wiesz? A ja to mam genialny pomysł. Napiszę symulator żony. No ale nie ciebie, tylko takiej tam żony jakiejś tam, albo męża no, może być, okej, dobra, no. No, że mąż siedzi na kanapie, pije piwo, ogląda telewizję, żona pracuje, ma ograniczony czas, ale musi jeszcze mu gotować, prać, no i tam różnie go zabawiać, no i jak jej się to wszystko udaje, to on się czasem zaczyna podnosić z kanapy, przestaje pić tyle tego piwa. No jak dalsze są postępy, to on wtedy znajduje pracę, lepiej wygląda i tam w ogóle, no i żona może coraz mniej pracować, potem już nie musi, on nawet z czasem coś ugotuje, a w końcu to on wszystko robi, a ona go tylko, no, zabawia. Fajne, nie?
Oj, misiu, misiu, aż się boję, co powiesz, jak znowu przyjdziesz.
Ojej, nic ci się nie podoba. Ej, gdzie jest mój komputer?
Sprzedałam, ale masz tu symulator.